Witam chłopaków, nazywam się Petraski i dziś powiem wam moje doświadczenie i wszystko, co musisz wiedzieć o Skinatrin przed zakupem tego produktu. Pierwszym ważnym ostrzeżeniem o Skinatrin jest, gdzie należy kupić, ponieważ dziś Skinatrin jest sprzedawany tylko na oficjalnej stronie internetowej, więc aby pomóc, zostawię poniższy link ze specjalną zniżką. Mówię to, ponieważ można znaleźć fałszywe skinatrin na innych rynkach, bądź bardzo ostrożny, gdzie można kupić. Co to jest skinatrin? Skinatrin to surowica kosmetyczna w postaci rozpylonego preparatu o działaniu leczniczym. Leczenie stymuluje odwrócenie zmian spowodowanych przez grzyby. Główne składniki skinatrin, które mają taki wspaniały wpływ na poprawę stanu skóry, to patent złożony o nazwie Klimbazol, testowany i bezpieczny, nawet dla alergików, oraz ekstrakty z kukurydzy, soi i pszenicy. Unikalne połączenie ekstraktów z mieszanki ziołowej zajmuje również skórę stóp i rąk. Warto pamiętać, że leczenie skinatrin zdało wszystkie testy i zostało zatwierdzone do sprzedaży, nie ma przeciwwskazań do stosowania, z wyjątkiem ran na skórze. Numer zatwierdzenia skinatrin to 96 osób z 100, niesamowity wyczyn nigdy wcześniej nie zrobiony w historii. Ja sam, Petraski, jestem jedną z 96 osób, które używają i zatwierdzają skinatrin. Rok temu moje gwoździe zostały podjęte przez ringworm, naprawdę nie wiedziałem, co zrobić, aby zakończyć ten problem. Moje gwoździe były żółte i słabe, moja skóra na rękach i nogawkach została odwodniona, co doprowadziło do popękanej i brzydkiej skóry, a z tego powodu coraz bardziej podraziła mnie i zdenerwowała. Nie zdałem sobie sprawy z powagi sytuacji, dopóki moja żona, Anninka, nie narzekała na to, jak straszne były moje nogi i ręce. Ale wszystko się zmieniło, gdy mój dermatolog polecił mi rozpylacz, który potrafi rozwiązać wszystkie moje problemy, jakie przyniosła mi grzybica, a nazwa tego rozpylacza to skinatrin. W ciągu 3 tygodni zauważyłem już wyniki skinatrin, moja skóra nie tylko wróciła do normy, ale stała się jeszcze lepsza niż wcześniej. Nawet moja teściowa zapytała mnie, co moja tajemnica kończy się tak szybko z ringworm, więc poleciłem skinatrin mojej teściowej i do dziś dziękuję mi za to, ale najlepszą częścią jest, aby zobaczyć szczęśliwy uśmiech mojej żony, aby zobaczyć mnie szczęśliwy i zdrowy. Pamiętaj, że jeśli chcesz uzyskać takie same wyniki jak ja, musisz być zaangażowany, jeśli nie traktujesz poważnie, jeśli nie robisz tego codziennie, nie możesz czekać, aby zobaczyć wyniki. Inną ważną rzecz, dla mnie, to zajęło około 1 tydzień, aby rozpocząć widzenie wyników. Jestem pewien, że osiągniesz swoje cele jak będę. Mam nadzieję, że z moim doświadczeniem mogę pomóc wzajemnie.